Struś pędziwiatr stoi na krawędzi, a kojot się zapędził, wypadł z krawędzi. Nad, nad strusiem while, not edge, run. E, kojot do, run, while, not edge. No, czyli poszedł za daleko. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, czym jest DevOps i o ciekawym narzędziu do sprawdzania haseł. Zaczynamy! E, jeśli się pytacie, co się stało z herbatą, czajnik jest spakowany, jestem w trakcie przeprowadzki, więc nie ma herbaty. No i zaczynamy. Naszym pierwszym artykułem jest artykuł od Lizy Crispin i Janet Gregory na temat wyjaśnienia, czym jest DevOps. I autorki robią kawał dobrej roboty. W dużym skrócie, ja będę zrobił to bez skrócenia i skrócenia, bo one, jak zobaczycie, to jest artykuł, który zmieści się na stronie jednej A cztery, może półtora. Pierwszą rzeczą, od którą zaczynają, to że wyjaśniają terminy, czym jest Continuous Integration, czym jest Continuous Delivery i mówią i zwracają uwagę na ważną rzecz, że DevOps to jest tak naprawdę kultura, że to jest sposób, jak myślimy, jak działamy, a nie nazwa roli. Że słowo, że to się stało nazwą roli, to jest trochę masakra. I one mówią, odsyłają nas do bardzo fajnej książki Practical Guide to Testing in DevOps, e, napisanej przez Katrinę Krogh. Jest to dobre miejsce do zaczęcia. Niestety ta książka jest dostępna tylko w ramach P D F-a na Leanpubie albo Mobi. W każdym razie P D F i Mobi na Leanpubie, e, czyli wersje tylko elektroniczne. Jest tutaj dużo także dyskusji, że w DevOpsie ważne jest budowanie relacji i zalecane jest używanie różnych wizualizacji. Ja się zgadzam. Jeśli czegoś nie rozumiecie, rozrysujcie sobie. Nie musi być tak ładnie, możecie położyć sticky noty. Ja najczęściej robię to na sticky notach na Miro. Jak macie się się przekonać. Ważne, żebyście zwizualizowali to w sposób, który ma dla was znaczenie, bo zrozumienie procesu i gdzie możemy coś usprawnić, jest bardzo istotne, bo DevOps opiera się na ciągłej nauce. No i idziemy dalej. Naszym drugim artykułem jest ciekawe narzędzie, a mianowicie yy, autor stworzył narzędzie, które się nazywa Have I Been Pwned, Pwned Passwords, yy, gdzie możemy sprawdzić, czy nasze hasło wypłynęło. Yy, nie do końca pamiętam, jak to działa, w każdym razie możemy... Czy jest tutaj gdzieś link do tego? Nie, nie podpisał. W każdym razie autor, który odpowiada za tamto narzędzie, ma stworzone A P I, którego nie jedne strony używają. I jak on sam pokonał, jest bardzo dużo ciekawych użyć, że na przykład niektóre firmy używają to, żeby sprawdzić, czy, ich kli-, czy pasła, hasła ich klientów nie wypłynęły, inne przy rejestracji, przy rejestracji sprawdzają, czy hasło gdzieś wcześniej nie wypłynęło, czy na przykład nie jest to jakieś popularne hasło. I dzięki temu, że on wprowadził coś, co się nazywa K-Anonymity Model, te hasła są bezpieczne, czyli to, że ktoś to sprawdza, nie znaczy, że twoje hasło wypływa. Następnie co się dzieje? Autor spiął to z F B I Ingestion Pipeline. Nie wiem, co to jest, rozumiem, że jakieś narzędzie F B I, czyli więc korzysta tutaj z danych F B I, więc to jest też super. I także przekazał to narzędzie pod opiekę Net Foundation. I tutaj, jak wiecie, patrzyliśmy historycznie, niekoniecznie może się okazać dla niego dobro, dobrym rozwiązaniem. Na razie autor nie narzeka, więc miejmy nadzieję, że nie będzie narzekał w przyszłości. A mi klawiatura właśnie skacze, coś się stało. O, teraz powinno być ok. Dobra, później sobie ją naprawię. Ach, te klawiatury, klawiatury są fajne, ale czasami się popsują. Dobra, nieważne, za bardzo kombinuję. E, Także okazuje się, że korzysta z National Crime Agency z U K, które także dostarcza mu pewne dane i to jest jakiś ogromny zbiór danych, które są wycieków. N C I nawet się podzieliło pewnymi swoimi przemyśleniami związanymi z projektem, więc jest to bardzo miło z ich strony. Jest to ogólnie bardzo ciekawy projekt. Bardzo mi się też podoba podsumowanie, że w obecnej chwili baza składa się z osiemset czterdzieści siedem milionów haseł, co jest trzydziestoprocentowym wzrostem względem poprzedniej wersji tej, tej aplikacji i dobra, nie potrafię tego przetłumaczyć. W każdym razie, że jakiś zapobieganym wypadkom dzięki tym danym jest w pięciu miliardach, więc ogromne dane. Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem, fajnie takie rzeczy zobaczyć. Okej, zbliżamy się do końca. Jak wiecie, ja dalej się przeprowadzam i widzę, że trochę ma to wpływ na to, bo to są wszystkie odcinki nagrywane jednego dnia, że robienie serii odcinków zaraz po nowym roku nie jest dobrym pomysłem, bo już zaczyna mi brakować parę. A więc podsumowując, naszym pierwszym artykułem podyskutowaliśmy sobie, jak wygląda kwestia DevOpsa. Edge, e, e, Janet i Lisa zrobili bardzo dobre wyjaśnienie, polecam się z nim zapoznać, a później dowiedzieliśmy się ciek- o ciekawym narzędziu, które służy do sprawdzania haseł i z którego już dużo osób korzysta, więc kudos dla niego. To wszystko z mojej strony, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się jutro.